Siema widzu, szukasz fajnego serwera? Skygen? No to proszę bardzo, tutaj na górze masz I P skygen kropka g g kropka teras kropka me, wersja jeden kropka dwadzieścia jeden, tutaj masz wersję, też I P tu masz. Widzu, mamy skrzyneczki działające, mamy itemy przydatne. Mamy skrzynię, bo za dwa dni mam urodziny. Tutaj jest skrzynia moja. Nie patrzcie, że jestem na cheatach, zła wersja. Mamy działające sety wszystkie. Piękne. Nasz system działa tak, że klikasz przycisk i dostajesz wełnę i za nią ulepszasz swój ekwipunek do walki. Mamy tanie itemy, więc nie przejmuj się, że będziesz godzinami farmił na generatorach. Proszę bardzo, tu eventowy kluczyk. Właśnie teraz go będę robił. Serwer czynny od dwunastej do godziny dwudziestej. Nawet od dziesiątej czasami. Więc widzu, gdy zobac-, jak zobaczyłeś ten film, czy zobaczyłaś, to od razu wbijaj na serwerek. Darmowe klucze o dwunastej i dziewiętnastej. Na razie jeszcze ten, ale pierwsza, pierwsze trzy osoby, które ją dostają darmowy kluczyk. Więc wbijaj widzu w tym momencie. Witamy cię, no.